Hrabina Elżbieta Radziwiłłowa stała przy oknie swojego pałacu, obserwując tańczące pary na dziedzińcu. Jej pełne dłonie spoczywały na parapecie, a w oczach błyszczały łzy, które nie mogły spaść. Miała 28 lat i nadal była panną. Rzecz niebywała w jej stanie. Wszyscy młodzi szlachcice przybywali do jej majątku z nadzieją na zyskanie jej przychylności, ale nie z powodu jej urody czy charakteru. Interesowały ich tylko jej rozległe ziemie i pełne złota skarbce. Gdy jednak spotykali ją osobiście, ich entuzjazm szybko gasł. Elżbieta nie była szczupłą, delikatną damą, jaką oczekiwano w tamtych czasach. Jej sylwetka była pełna, ramiona szerokie, a policzki rumiane. Matka często powtarzała jej, że powinna jeść mniej, ale Elżbieta nie potrafiła powstrzymać się od smakowitych potraw, które przygotowywała kucharka. Moja pani, odezwała się cicho pokojówka Anna, wchodząc do komnaty. Czy życzy sobie pani kolację? Elżbieta odwróciła się od okna. Jej suknia z ciężkiego jedwabiu szeleściła przy każdym ruchu. Wiedziała, że powinna odmówić, ale głód był silniejszy. Tak, Anno, poproś o zwykłą kolację. Pokojówka ukłoniła się i wyszła, pozostawiając hrabinę samą z jej myślami. Elżbieta usiadła w fotelu i zamknęła oczy. Czy kiedykolwiek znajdzie kogoś, kto pokocha ją taką, jaka jest? Czy jest skazana na życie w samotności, otoczona tylko służbą i pochlebcami szukającymi jej majątku? Za oknem słychać było śmiech bawiących się gości, ale dla Elżbiety brzmiał on jak drwiny z jej losu. Następnego ranka do pałacu Radziwiłłów przybył niezapowiedziany gość. Rycerz na czarnym koniu zatrzymał się przed głównym wejściem, a jego zbroja błyszczała w porannym słońcu. Nie nosił herbu, który można by rozpoznać, a jego twarz skrywał hełm z opuszczoną przyłbicą. Elżbieta obserwowała go z okna swojej sypialni, czując dziwne poruszenie w sercu. Coś w postawie tego mężczyzny było inne od wszystkich innych, którzy tu przybywali. Nie patrzył na pałac z zachłannością, lecz z szacunkiem. Kim jest ten człowiek? Zapytała Annę, która właśnie przyniosła jej poranną toaletę. Nikt go nie zna, moja pani. Przedstawił się jako rycerz Kazimierz, ale nie podał nazwiska. Prosi o audiencję. Elżbieta poczuła, jak serce bije jej szybciej. Zwykle unikała spotkań z nowymi adoratorami, wiedząc, jak się skończą, ale tym razem coś kazało jej zgodzić się na spotkanie. Powiedz mu, że przyjmę go w sali audiencyjnej za godzinę. Anna ukłoniła się i wyszła. Elżbieta zaczęła przygotowywać się do spotkania z niezwykłą starannością. Wybrała swoją najpiękniejszą suknię, granatową z złotymi haftami, która podkreślała kolor jej oczu.
Wiedziała, że jej sylwetka nie jest idealna, ale przynajmniej mogła wyglądać dostojnie. Gdy schodziła po marmurowych schodach do sali audiencyjnej, czuła dziwny niepokój. Coś mówiło jej, że to spotkanie będzie inne od wszystkich poprzednich. Czy ten tajemniczy rycerz okaże się kolejnym rozczarowaniem, czy może los w końcu się do niej uśmiechnie? Rycerz Kazimierz stał w centrum sali audiencyjnej, trzymając hełm pod pachą. Gdy Elżbieta weszła, ukłonił się głęboko, ale jego oczy nie opuściły jej twarzy ani na moment. Hrabina poczuła rumieniec na policzkach, nie z zawstydzenia, lecz z zaskoczenia. Nikt nigdy nie patrzył na nią w taki sposób. Kazimierz był wysokim mężczyzną o ciemnych włosach i przenikliwych szarych oczach. Jego twarz nosiła blizny po bitwach, ale miała w sobie szlachetność, która robiła wrażenie. Nie był młodzieńcem. Miał około 35 lat, co w tamtych czasach oznaczało dojrzałość i doświadczenie. Wasza wysokość, przemówił niskim, spokojnym głosem. Jestem wdzięczny za przyjęcie. Rycerzu Kazimierzu, odpowiedziała Elżbieta, starając się zachować dostojność. Co sprowadza was do mojego pałacu? Mężczyzna milczał przez chwilę, jakby szukał odpowiednich słów. W jego oczach Elżbieta dostrzegła coś, czego nie widziała u żadnego z poprzednich adoratorów. Szczerość. Słyszałem o waszej wysokości wiele dobrego, o waszej mądrości, dobroci dla poddanych i sprawiedliwości. Chciałem poznać damę, o której mówi się, że ma serce większe niż jej majątki. Elżbieta poczuła, jak coś ściska ją w gardle. Nikt nigdy nie mówił o niej w ten sposób. Wszyscy skupiali się na jej bogactwie lub na jej wadach. To bardzo miłe słowa, rycerzu, ale czy nie przybywasz tu jak inni, szukając korzyści? Kazimierz pokręcił głową. Przybywam szukać czegoś znacznie cenniejszego niż złoto czy ziemię, wasza wysokość. Elżbieta zaprosiła rycerza do mniejszego salonu, gdzie mogli rozmawiać swobodniej. Usiedli naprzeciwko siebie przy małym stoliku, na którym Anna podała wino i owoce. Hrabina zauważyła, że Kazimierz nie spoglądał ukradkiem na bogato zdobione ściany czy kosztowne przedmioty, jak robili to inni goście. Powiedz mi, rycerzu, skąd pochodzisz? Twój herb nie jest mi znany. Kazimierz uśmiechnął się smutno. Nie mam herbu, wasza wysokość. Jestem synem prostego rycerza, który zginął w służbie króla. Mój majątek to tylko mój miecz i honor. Elżbieta poczuła szacunek dla jego szczerości. W świecie, gdzie wszyscy kłamali o swoim pochodzeniu, aby wydać się ważniejsi, jego prawdomówność była odświeżająca. A jednak przybywasz do hrabiny, szukając...
Czego dokładnie? Szukam kobiety, która zrozumie, że prawdziwa wartość człowieka nie leży w jego wyglądzie czy majątku, lecz w sercu, odpowiedział, patrząc jej prosto w oczy. Słyszałem, że wasza wysokość jest taką osobą. Elżbieta poczuła, jak jej oddech przyspiesza. Czy ten mężczyzna naprawdę mówi to, co myśli? Rycerzu Kazimierzu, czy wiesz, że inni nazywają mnie grubą hrabiną, że śmieją się ze mnie na dworach? Kazimierz wstał i podszedł do okna. Ludzie śmieją się z tego, czego nie rozumieją. Widzą tylko powierzchnię, ale nie dostrzegają piękna, które kryje się głębiej. Elżbieta poczuła łzy napływające do oczu. Nikt nigdy nie mówił o niej jako o pięknej kobiecie. Dlaczego jesteś taki inny od innych? Bo sam zaznałem odrzucenia, wasza wysokość. Kazimierz opowiedział Elżbiecie swoją historię. Jako młody człowiek służył w wojsku królewskim, gdzie wyróżnił się odwagą i honorem. Jednak podczas jednej z bitew otrzymał głęboką ranę na twarzy, która pozostawiła brzydką bliznę. Gdy wrócił do domu, jego narzeczona, córka bogatego szlachcica, odmówiła ślubu. Powiedziała, że nie może poślubić oszpeconego mężczyzny. Mówił cicho, patrząc przez okno, że co pomyślą ludzie, widząc ją u boku takiego męża. Elżbieta słuchała w milczeniu, czując, jak jej serce napełnia się współczuciem. Wreszcie spotkała kogoś, kto rozumiał ból odrzucenia. Od tamtej pory, kontynuował Kazimierz, wędruję po kraju, służąc tym, którzy potrzebują pomocy. Ale zawsze marzyłem o znalezieniu kobiety, która pokocha mnie takiego, jaki jestem. A co sprawia, że myślisz, że ja mogę być taką kobietą? Zapytała Elżbieta, starając się ukryć drżenie w głosie. Kazimierz odwrócił się do niej. Bo w waszych oczach widzę to samo pragnienie, które noszę w sercu. Pragnienie prawdziwej miłości, która nie zna granic ani uprzedzeń. Elżbieta wstała i podeszła do niego. Po raz pierwszy w życiu czuła, że ktoś naprawdę ją rozumie. Rycerzu Kazimierzu, czy zostaniesz w moim pałacu na jakiś czas? Chciałabym cię lepiej poznać. Mężczyzna ukłonił się. To będzie dla mnie honor, wasza wysokość. Tej nocy Elżbieta nie mogła zasnąć, myśląc o dziwnym rycerzu, który pojawił się w jej życiu jak promień nadziei w ciemności. W kolejnych dniach Elżbieta i Kazimierz spędzali razem coraz więcej czasu. Spacerował z nią po ogrodach pałacowych, opowiadając o swoich podróżach i przygodach. Hrabina odkrywała w sobie stronę, o której istnieniu nie wiedziała. Potrafiła śmiać się swobodnie, żartować i czuć się piękną. Kazimierz traktował ją z szacunkiem i czułością, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyła. Nie patrzył na nią z politowaniem ani nie starał się unikać dotykania jej dłoni. Przeciwnie, zdawał się cieszyć jej towarzystwem szczerze i bez zastrzeżeń.
Pewnego wieczoru siedzieli w bibliotece przy kominku. Elżbieta czytała mu fragmenty swoich ulubionych ksiąg, a Kazimierz słuchał z uwagą, czasem zadając pytania, które świadczyły o jego inteligencji. Wasza wysokość, odezwał się nagle. Czy mogę powiedzieć wam coś, co noszę w sercu od kilku dni? Elżbieta odłożyła księgę, czując, jak serce zaczyna jej szybciej bić. Oczywiście, rycerzu. Kazimierz wstał i ukląkł przed jej fotelem. Pokochałem was, Elżbieto. Pokochałem waszą dobroć, mądrość, wasz śmiech i sposób, w jaki troszczcie się o innych. Jesteście najpiękniejszą kobietą, jaką spotkałem w życiu. Elżbieta poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Nikt nigdy nie nazywał jej piękną z taką szczerością. Kazimierzu, wyszeptała, wiem, że jestem tylko biednym rycerzem, ale przysięgam wam na honor, że będę was kochał i chronił do końca swoich dni. Czy zechcecie zostać moją żoną? Elżbieta nie mogła powstrzymać łez szczęścia. Tak, Kazimierzu, tak. Wieść o zaręczynach hrabiny Elżbiety z nieznanym rycerzem rozeszła się po okolicy jak pożar. Szlachta była zszokowana. Jak mogła tak bogata dama wybrać sobie męża bez tytułu i majątku? Plotki krążyły po wszystkich dworach, a niektórzy nazywali Elżbietę szaloną. Ale hrabina nie przejmowała się plotkami. Po raz pierwszy w życiu była szczęśliwa. Kazimierz okazał się nie tylko kochającym narzeczonym, ale także mądrym doradcą. Pomagał jej w zarządzaniu majątkiem, a jego sprawiedliwość wobec poddanych zyskała mu ich szacunek. Przygotowania do ślubu trwały miesiąc. Elżbieta chciała, aby ceremonia była skromna, ale Kazimierz nalegał, żeby była godna jej pozycji. Jesteś hrabiną, Elżbieto. Zasługujesz na najpiękniejszy ślub. Anna pomagała w szyciu sukni ślubnej. Była to kreacja z białego jedwabiu z perłowymi haftami, skrojona tak, aby podkreślić urodę Elżbiety, a nie ukrywać jej sylwetkę. Będzie pani najpiękniejszą panną młodą w całym województwie, zapewniała pokojówka. Elżbieta patrzyła na siebie w lustrze i po raz pierwszy w życiu czuła się naprawdę piękna. Miłość Kazimierza zmieniła ją. Jej oczy błyszczały, policzki miały zdrowy rumieniec, a w całej postawie było więcej pewności siebie. Jednak nie wszyscy cieszyli się z tego związku. Hrabia Stanisław Potocki, który od lat zabiegał o rękę Elżbiety ze względu na jej majątek, był wściekły. Zaczął rozpowiadać, że tajemniczy rycerz to oszust, który chce tylko ukraść fortunę hrabiny. Zobaczymy, jak długo ten związek potrwa, mruczał złośliwie. Dzień ślubu był piękny i słoneczny. Kościół w pobliskim miasteczku wypełnił się gośćmi, choć wielu z nich przyszło bardziej z ciekawości niż z radości. Wszyscy chcieli zobaczyć grubą hrabinę i jej tajemniczego rycerza. Elżbieta szła do ołtarza w towarzystwie swojego stryja, który zgodził się jej towarzyszyć mimo swoich wątpliwości.
Suknia ślubna pięknie się układała, a welon delikatnie opadał na jej ramiona. Gdy spojrzała na Kazimierza stojącego przy ołtarzu, poczuła, że serce może jej wyskoczyć z piersi. Rycerz był ubrany w czarny strój z białą koszulą, a jego oczy błyszczały szczęściem. Gdy Elżbieta stanęła obok niego, szepnął: „Jesteś najpiękniejszą kobietą na świecie”. Ceremonia przebiegła spokojnie, choć Elżbieta słyszała szepty gości za swoimi plecami. Niektórzy komentowali jej wygląd, inni zastanawiali się nad motywami rycerza. Ale gdy Kazimierz wypowiadał przysięgę małżeńską, jego głos był tak pełen miłości i szczerości, że nawet najbardziej sceptyczni goście musieli przyznać, że to nie jest udawane. Przysięgam ci, Elżbieto, że będę cię kochał w zdrowiu i chorobie, w bogactwie i biedzie, w radości i smutku, aż śmierć nas nie rozłączy. Gdy ksiądz ogłosił ich mężem i żoną, Kazimierz pocałował Elżbietę delikatnie, a ona poczuła, że to najszczęśliwszy moment jej życia. Wesele odbyło się w pałacu. Goście jedli, pili i tańczyli, a młoda para była centrum uwagi. Elżbieta nigdy nie czuła się tak piękna i kochana. Pierwsze miesiące małżeństwa były dla Elżbiety jak sen. Kazimierz okazał się idealnym mężem, czułym, troskliwym i wiernym. Każdego ranka budził ją delikatnym pocałunkiem, a wieczorami czytał jej poezję przy kominku. Rycerz przejął część obowiązków związanych z zarządzaniem majątkiem, wykazując się przy tym niezwykłą sprawiedliwością i mądrością. Poddani pokochali go za to, że zawsze ich wysłuchiwał i starał się pomóc w rozwiązywaniu problemów. Elżbieta rozkwitała u jego boku, przestała ukrywać swoją sylwetkę pod ciemnymi sukniami, zaczęła nosić jasne kolory, które podkreślały jej urodę. Kazimierz często mówił jej, jak bardzo ją kocha, i jego słowa brzmiały szczerze. Jesteś moim skarbem, Elżbieto. Bez ciebie moje życie nie miałoby sensu. Para często urządzała przyjęcia dla miejscowej szlachty. Początkowo goście przychodzili z ciekawości, ale z czasem musieli przyznać, że Elżbieta i Kazimierz tworzą harmonijny związek. Ich miłość była tak oczywista, że nawet najwięksi sceptycy zaczęli zmieniać zdanie. Jedyną osobą, która nie mogła pogodzić się z tym małżeństwem, był hrabia Potocki. Wciąż rozpowiadał plotki o Kazimierzu, twierdząc, że to oszust, który prędzej czy później pokaże swoje prawdziwe oblicze. Zobaczycie, mówił do wszystkich, którzy chcieli słuchać. Ten człowiek ukrywa jakąś tajemnicę. Nikt nie jest tak dobry, jak się wydaje. Ale Elżbieta była zbyt szczęśliwa, żeby przejmować się złośliwymi plotkami. Miała wszystko, o czym marzyła: kochającego męża i spokojne życie.
Spokój w życiu Elżbiety i Kazimierza został zakłócony pewnego jesiennego dnia, gdy do pałacu przybył posłaniec z pilną wiadomością. Król wzywał wszystkich rycerzy do obrony granic przed najazdem wojsk tureckich, które zbliżały się do polskich ziem. Kazimierz przeczytał list w milczeniu, a jego twarz stała się poważna. Elżbieta od razu zrozumiała, co to oznacza. Musisz jechać, prawda? Zapytała, starając się ukryć drżenie w głosie. Rycerz skinął głową. To mój obowiązek, Elżbieto. Przysięgałem służyć królowi i ojczyźnie. Tej nocy małżonkowie nie mogli zasnąć. Leżeli w łóżku, trzymając się za ręce, a każde z nich myślało o tym, co może przynieść jutro. Obiecaj mi, że wrócisz, szeptała Elżbieta. Przysięgam ci, że zrobię wszystko, aby do ciebie wrócić, odpowiedział Kazimierz, całując jej dłoń. Rano rycerz zaczął przygotowania do wyjazdu. Sprawdzał zbroję, ostrzył miecz i pakował niezbędne rzeczy. Elżbieta pomagała mu w milczeniu, starając się nie płakać. Gdy nadszedł czas pożegnania, Kazimierz wziął żonę w ramiona. Pamiętaj, że jesteś najważniejszą osobą w moim życiu. Bez względu na to, co się stanie, zawsze będę cię kochał. Ja też cię kocham, Kazimierzu. Więcej niż życie. Rycerz wsiadł na konia i odjechał, a Elżbieta stała w bramie pałacu, patrząc za nim, dopóki nie zniknął za zakrętem drogi. Nie wiedziała, że to ostatni raz, gdy widzi go żywego. Tygodnie mijały w niepewności. Elżbieta każdego dnia wypatrywała posłańca z wieściami z frontu, ale żadne nie nadchodziły. Noce spędzała, modląc się o bezpieczny powrót męża, a dni wypełniała obowiązkami, starając się nie myśleć o najgorszym. Anna próbowała pocieszyć swoją panią, ale sama była zaniepokojona. Wszyscy w pałacu czuli, że coś złego wisi w powietrzu. Pewnego deszczowego wieczora do bramy pałacu dotarł konny posłaniec. Elżbieta pobiegła na dziedziniec, mając nadzieję, że to wieści od Kazimierza. Ale gdy zobaczyła poważną twarz posłańca, serce zamarło jej w piersi. Wasza wysokość, powiedział mężczyzna, zdejmując czapkę. Mam dla was wiadomość od kapitana Kowalskiego z wojsk królewskich. Elżbieta wzięła list drżącymi rękami. Gdy przeczytała pierwsze słowa, świat zawirował jej przed oczami. Rycerz Kazimierz zginął bohaterską śmiercią, broniąc przeprawy przez rzekę. Jego odwaga uratowała życie wielu żołnierzy. Ostatnie słowa, które wypowiedział, to było imię waszej wysokości. Elżbieta upadła na kolana na mokrym bruku. Anna podbiegła do niej, ale hrabina nie słyszała jej słów. Świat stał się nagle pusty i bezsensowny. Nie, to niemożliwe, szeptała przez łzy. Posłaniec podał jej jeszcze jeden przedmiot, pierścień ślubny Kazimierza, zdjęty z jego palca przed pochówkiem. Elżbieta wzięła pierścień i przycisnęła go do serca. Mężczyzna, który nauczył ją kochać i czuć się piękną, odszedł na zawsze.
Została sama ze swoim bólem i wspomnieniami o kilku miesiącach prawdziwego szczęścia. Elżbieta pogrążyła się w głębokiej żałobie. Przez wiele tygodni nie wychodziła ze swoich komnat, nie przyjmowała gości i prawie nie jadła. Anna martwiła się o zdrowie swojej pani, ale nic nie mogło pocieszyć hrabiny w jej bólu. Pałac pogrążył się w ciszy. Służba mówiła szeptem, a wszystkie przyjęcia i uroczystości zostały odwołane. Elżbieta spędzała dni trzymając w ręku pierścień Kazimierza i wspominając każdą chwilę spędzoną z nim razem. Hrabia Potocki, dowiedziawszy się o śmierci rycerza, ponownie zaczął zabiegać o względy Elżbiety. Przysyłał listy z kondolencjami, ale w każdym z nich sugerował, że teraz potrzebuje ona silnego męża, który zaopiekuje się nią i jej majątkiem. Ten człowiek nie ma serca, mówiła Anna, czytając kolejny list Potockiego. Jak może myśleć o małżeństwie, gdy pani jeszcze opłakuje męża? Ale Elżbieta nie interesowała się żadnymi propozycjami. Wiedziała, że nigdy nie pokocha nikogo tak, jak kochała Kazimierza. Jej serce umarło razem z nim na polu bitwy. Jedyną rzeczą, która dawała jej siłę, było zarządzanie majątkiem zgodnie z zasadami, których nauczył ją mąż. Starała się być sprawiedliwa wobec poddanych i pomagać potrzebującym, bo wiedziała, że tego by od niej oczekiwał. Pewnego dnia Anna przyniosła jej wiadomość, która miała zmienić wszystko. Moja pani, przybył tu żołnierz, który służył razem z panem Kazimierzem. Mówi, że ma dla pani ważną wiadomość. Elżbieta podniosła głowę po raz pierwszy od tygodni. Może ten człowiek opowie jej więcej o ostatnich chwilach jej męża. Żołnierz, który przybył do pałacu, był młodym człowiekiem o smutnych oczach. Przedstawił się jako Jan Kowalczyk i opowiedział Elżbiecie o ostatnich dniach życia jej męża. Rycerz Kazimierz był najodważniejszym człowiekiem, jakiego znałem, mówił. Gdy Turcy zaatakowali przeprawę, on pierwszy rzucił się do walki. Krzyczał, że musi wrócić do swojej ukochanej żony. Elżbieta słuchała z łzami w oczach, ale jednocześnie czuła dumę z odwagi swojego męża. Przed śmiercią, kontynuował żołnierz, rycerz Kazimierz poprosił mnie, żebym przekazał pani to. Podał jej mały zwój pergaminu. Elżbieta rozwinęła go drżącymi rękami i przeczytała ostatnie słowa swojego męża. Moja najdroższa Elżbieto, jeśli czytasz te słowa, oznacza to, że nie dane mi było dotrzymać obietnicy powrotu. Ale chcę, żebyś wiedziała, że każda chwila spędzona u twego boku była dla mnie rajem na ziemi. Nauczyłaś mnie, czym jest prawdziwa miłość, a ja nauczyłem cię, że jesteś piękna. Nie pozwól, żeby moja śmierć przekreśliła to, co razem odkryliśmy. Żyj, kochaj siebie i pamiętaj, że gdziekolwiek jestem, zawsze będę cię kochał. Twój na zawsze, Kazimierz.
Elżbieta płakała, ale tym razem były to łzy nie tylko smutku, ale i wdzięczności. Kazimierz, nawet po śmierci, przypominał jej o jej wartości. Od tego dnia zaczęła powoli wracać do życia. Nie zapomniała o mężu, ale zrozumiała, że musi żyć dalej, niosąc w sercu jego miłość. Pozostała wdową do końca życia, ale nigdy więcej nie czuła się brzydka czy niechciana. Miłość Kazimierza zmieniła ją na zawsze.